Rewolucja śmieciowa budzi od dawna wiele kontrowersji. Temat ten dzieli także kraśnickich radnych. Przed nimi stoi uchwalenie regulaminu o utrzymaniu czystości i porządku w mieście. Projekt regulaminu proponowany przez burmistrza nie budzi aprobaty wśród radnych opozycji.
Opinii w tym temacie zasięgnęliśmy u doktora Pawła Szyszkowskiego, współautora dwóch podręczników dla Ministerstwa Środowiska z zakresu gospodarki odpadami oraz współautora polityki ekologicznej państwa w części dotyczącej odpadów. Czy zapoznał się Pan z projektem regulaminu o utrzymaniu czystości i porządku właśnie w gminie Kraśnik?
Tak. Zapoznałem się i no, wzbudza on bardzo wiele uwag. No, jest niezwykle kontrowersyjny i nieczytelny.
Zapytaliśmy doktora Szyszkowskiego, czy proponowane rozwiązania nie skomplikują systemu odbioru odpadów w Kraśniku.
Sytuacja z tym regulaminem jest w ogóle kuriozalna, dlatego że ten regulamin po pierwsze jest niezgodny z ustawą o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. W rozdziale trzecim oraz w takiej uchwale, która towarzyszy regulaminowi, to jest uchwała w sprawie określenia szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług, pisze się zupełnie coś innego. Mówi się w ogóle o odpadach zmieszanych, czego nie ma w regulaminie. A więc należałoby domniemywać, że miasto nie chce w ogóle zbierać odpadów zmieszanych.
Czyli jak rozumiem, ten projekt regulaminu nie wpisuje się w plan wojewódzki, czyli jakie są takie główne zagrożenia w działaniu władz miasta mających na celu wprowadzenie tego regulaminu?
Wie pan, tutaj sytuacja wygląda tak, że z planu wojewódzkiego wynika pewna filozofia postępowania, polegająca na tym, że gminy mają kierować odpady do najbliżej położonego zakładu regionalnego. Ja mam wątpliwości, czytając ten regulamin, czy system, który jest w regulaminie, w podziale na frakcję mokrą i frakcję suchą, jest dostosowany do zakładu w Kraśniku. Bo zakład w Kraśniku ma przyjmować, znaczy jest nastawiony technologicznie na wysortowaną przez mieszkańców frakcję surowcową i energetyczną, czyli tworzywa sztuczne, papier, metale, szkło, które są zbierane w jednym worku i to jednym transportem jedzie na linię. I ta pozostałość, która jest, której jest też, są odpady organiczne, jakieś tam popioły, inne odpady, które nie są surowcami i one są potem sortowane. Natomiast przy tym układzie, który miasto proponuje, Instalacja nie będzie działała w sposób efektywny. Co więcej, wszystkie gminy, a akurat tak się składa, że dla całego tego regionu niemalże w części tej wokół Kraśnika prowadzę prace właśnie doradzające gminom, jak mają współpracować w ramach, czy pracować w ramach wdrażania tej nowej ustawy. Wiem, że wszystkie te gminy konsultowały swoje systemy z instalacją w Kraśniku. Natomiast miasto Kraśnik w ogóle nie konsultowało tego systemu z instalacją w Kraśniku. No, wobec tego należy domniemywać, że odpady te miasto chce wywozić poza system.
Zapytaliśmy również, co na ten temat sądzą sami radni Rady Miasta Kraśnik.
No, trzeba powiedzieć, że burmistrz miasta jest to jego strategia, jego koncepcja i trzeba powiedzieć, że w pełni bierze odpowiedzialność on za to, co stanie się, jeśli stanie się z gospodarowaniem odpadami w mieście Kraśniku. Dobrze by było, żeby przy tej koncepcji burmistrza wziął pod uwagę stanowisko osób, które do tej pory zajmowały się gospodarką odpadami w naszym mieście, bo jeśli można było wcześniej gospodarować odpadami przy cenie 6 zł na mieszkańca Kraśnika, a dzisiaj planuje się cenę 12 zł, no to chyba wydaje się zasadnym skorzystać z pomocy tych osób, które się tym zajmowały i wiedzą, jak to robić.
Czy regulamin może skomplikować życie mieszkańcom?
Sam regulamin, na którym pracujemy aktualnie, był na komisji budżetu. Sam w swojej formie jest dość skomplikowany, zawiły. Są tam sformułowania dość specjalistyczne. Boję się, że większość mieszkańców w ogóle nie będzie w stanie do końca tego doczytać ze względu na dość dużo treści. Założenie w tym regulaminie jest niesłuszne z jednego powodu, bo gospodarka odpadami do tej pory na domkach bardzo ładnie się sprawdzała. W domkach jednorodzinnych mieszkańcy mieli pojemnik i płacili od objętości pojemnika, a za śmiecie segregowane, tak zwaną frakcję suchą, dostawali za darmo worki. I to bardzo ładnie się sprawdzało. Po prostu był dobrze gospodarujący domownik, był wynagradzany za to, że segregował śmieci, nie musiał brać większego pojemnika, czyli płacił de facto mniej za śmieci. Natomiast w tym nowym regulaminie, no to przede wszystkim już tak zarysowywują się dwa pojemniki, plus dodatkowo worki. No i założenie regulaminu jest takie, żeby karać. Dla kogoś, kto nie będzie segregował odpadów, będzie płacił 20 zł. To już jest ponad trzykrotna cena tego, co było do tej pory. Czyli no jeśli to jest forma, miałbym wybierać między formą nagradzania a karania, no to zdecydowanie dla mnie nie do przyjęcia.
Dla mieszkańców najbardziej istotne są ceny.
Cenę zaproponowaną przez pana burmistrza można określić mianem skandalicznym, bo obecnie mieszkańcy spółdzielni mieszkaniowej Metalowiec płacą za wywóz śmieci 5,30 od osoby miesięcznie, a propozycja pana burmistrza Wynosi 12,50. No to jakieś nieporozumienie. Skoro nie było podwyżek na wysypisku śmieci, skoro firmy, które świadczą usługi w tym zakresie, również należycie wypełniają swoje obowiązki, no to z czym wytłumaczyć ludziom tak znaczące podwyżki?
Regulamin będzie uchwalony na następnej sesji Rady Miasta w dniu 29 listopada.